A nie, nie, nie. Bardziej w tą stronę, tak żeby było widać. Niech pan popatrzy na cień. O, o, właśnie tak. Ko- no, miałbym do pana taką prośbę. Moglibyśmy tu bardziej, żeby panie nam nie przeszkadzały i żebyśmy byli w środku kratki. Ja zaraz panu wyjaśnię, o co chodzi. Tu, o tu, tu, tu. Chodź, syneczku, chodź jeszcze do taty. O, bardzo dobrze. Proszę pana.
Mhm.
To jest pana cień oczywiście, prawda?
Tak, tak.
Nie ulega wątpliwości. Wie pan co, mógłby pan, o tak, tak troszeczkę. O, o, jeszcze troszkę.
Mhm.
Chodź no, syneczku, stań tutaj. Proszę pana, ja jestem z miesięcznika Inspiracje i stoję tutaj i fotografuję ludzi, którzy mają interesujący cień.
Mhm.
Przeprowadzamy wybory mistera y, cienia, mister Shadow, y, tegoroczne. I oczywiście pan jest synem, jakby syn też się zgodził, to mógłbym go ewentualnie wykorzystać.
Mhm.
Proszę pana, pan pozwoli, że ja y, zrobię panu zdjęcie aparatem. Y, tylko musi pan przyjąć jakąś taką pozycję interesującą i oczywiście liczę na to, że pan się zgodzi, że zamieszczę tę fotografię w naszym czasopiśmie. Nie to, że ja chcę, ale czy pan chce?
No, nie jest
To niech pan przyjmie jakąś interesującą pozycję, ja tu zobaczę, jak to... O! O! No, nie, nie, ale noga w bok, noga w bok. W bok bardziej, tak. Nie, wie pan co, dobrze. O, i ręce szeroko, kolega, ten młodszy. O, o, o! I niech pan tak zostanie teraz, dobrze. To jest znakomita sytuacja. Znakomite ujęcie. Proszę się nie ruszać teraz. Proszę tak najbardziej artystycznie, proszę stanąć. Nie, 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 nie. O tak. O tak, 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 proszę się nie ruszać. Bioderka, bioderka w tą stronę. O, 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 o. I rączka wyżej. Dobrze. I pana lewą rękę. Bardzo dobrze. I uwaga. Proszę państwa, byli państwo kiedyś już uczestnikami takiego konkursu?